Koniec wojny trojańskiej był jednym z najbardziej dramatycznych i symbolicznych momentów w całej greckiej mitologii. Po dziesięciu latach krwawego oblężenia Troi, gdy miecze, ogień i zbroje nie mogły już przechylić szali zwycięstwa, to nie siła, lecz spryt człowieka przesądził o losie miasta. Tym człowiekiem był Odyseusz, król Itaki, znany ze swojej przebiegłości, inteligencji i zdolności przewidywania. To on wpadł na pomysł, który przeszedł do historii jako symbol podstępu i genialnej strategii, koń trojański. Kiedy Grecy, znużeni wieloletnią wojną, zaczęli tracić nadzieję, Odyseusz zaproponował, by udawać, że porzucają oblężenie i odpływają, zostawiając po sobie ogromnego, drewnianego konia. Nie był to jednak zwykły dar. W jego wnętrzu ukryto grupę najlepszych wojowników, którzy mieli otworzyć bramy miasta, gdy Trojanie sami wciągną rzekomy dar do środka murów. Plan był ryzykowny, ale doskonale przemyślany, grał na pysze i religijności Trojańczyków. Kiedy następnego ranka mieszkańcy Troi ujrzeli pusty obóz Greków i ogromnego konia stojącego przed bramą, uwierzyli, że wrogowie wreszcie zrezygnowali. Niektórzy, jak kapłan Laokoon, ostrzegali, że w tym darze kryje się zguba. Jego słowa, boję się Danaów, nawet gdy niosą dary, przeszły do historii jako przestroga przed zbytnią ufnością. Jednak Trojanie nie posłuchali. Uznali, że koń jest ofiarą dla bogini Ateny, która miała zapewnić im boską przychylność po odejściu Greków. Los Troi został przesądzony, gdy koń przekroczył bramy miasta. Nocą, kiedy Trojanie świętowali zwycięstwo, a ogień pochodni tańczył w ciemności, z wnętrza konia wyszli greccy wojownicy. Otworzyli bramy, dając znak reszcie armii, która potajemnie wróciła pod mury miasta. Troja stanęła w płomieniach. W jednej chwili runął świat pełen dumy, bogactwa i legend. Miasto, którego nie zdołały zdobyć tysiące żołnierzy, padło ofiarą podstępu jednego człowieka. Zwycięstwo Greków było całkowite, lecz okrutne, nie ocalał prawie nikt, a bogowie, choć z pozoru milczeli, nie zapomnieli tego, co się wydarzyło. Odyseusz, który wymyślił plan i przyczynił się do zagłady Troi, stał się bohaterem, ale i ofiarą własnego geniuszu. Jego powrót do domu, na Itakę, miał trwać nie kilka miesięcy, lecz kolejne dziesięć lat. Zwycięstwo przyniosło mu sławę, ale także gniew bogów. Najbardziej obrażony był Posejdon, władca mórz. Podczas wojny Odyseusz zadrwił z niego, a po jej zakończeniu zlekceważył bogów, przypisując sobie cały triumf. Ta pycha, hybris, jak mówili starożytni Grecy, sprowadziła na niego klątwę. Posejdon, czując się znieważony, postanowił uczynić morze jego największym wrogiem. Fale, które kiedyś niosły statki ku zwycięstwu, stały się teraz narzędziem kary. Burze, wichry i bezkresne przestrzenie oceanu zatarły drogę do Itaki.
Każdy port, który wydawał się schronieniem, okazywał się nową próbą. Odyseusz został wystawiony na gniew natury i kaprysy bogów. Musiał zmierzyć się z cyklopami, syrenami, czarodziejkami i potworami, a każde spotkanie przypominało mu, że człowiek, choć sprytny, nigdy nie jest panem losu. Dziesięć lat wędrówki było dla Odyseusza nie tylko walką o powrót do domu, ale też duchową podróżą ku pokorze i zrozumieniu. Zwycięzca spod Troi, który kiedyś drwił z bogów, nauczył się, że mądrość to nie tylko przebiegłość, lecz również świadomość granic własnej siły. Jego podróż przez morza była pełna cierpienia i tęsknoty, ale i objawienia, bo każdy sztorm, każdy wróg, każde niepowodzenie były lekcją pokory wobec świata. W mitach greckich nic nie dzieje się przypadkiem. Zwycięstwo Odyseusza w Troi i jego późniejsza tułaczka stanowią dwie strony tej samej opowieści, o triumfie rozumu i o karze za pychę. Spryt, który uratował Greków, obrócił się przeciwko jego twórcy, gdy morze pod panowaniem Posejdona zamieniło się w labirynt bez końca. Odyseja stała się więc nie tylko eposem o powrocie bohatera do domu, ale także głęboką refleksją o ludzkiej naturze, o granicy między mądrością a zarozumiałością, o cenie, jaką trzeba zapłacić za zwycięstwo. Gdy po dwudziestu latach nieobecności Odyseusz wreszcie stanął na brzegach Itaki, nie był już tym samym człowiekiem. Wojna, gniew bogów i niekończące się próby oczyściły jego serce z pychy, pozostawiając jedynie pragnienie pokoju i miłości. Jego historia, opisana przez Homera, przetrwała tysiące lat nie jako opowieść o wojnie, lecz o człowieku, który przeszedł przez piekło, by zrozumieć, że największym zwycięstwem nie jest podbój miasta, lecz powrót do domu i do siebie samego. Wędrówka Odyseusza po zakończeniu wojny trojańskiej była jednym z najdłuższych i najbardziej symbolicznych szlaków w całej mitologii greckiej. Bohater, który dzięki sprytowi doprowadził Greków do zwycięstwa, stał się ofiarą boskiego gniewu i własnego losu. Posejdon, władca mórz, rozgniewany ślepotą swego syna, Cyklopa Polifema, przysiągł, że Odyseusz nie wróci łatwo do ojczystej Itaki. Od tej chwili każdy jego krok po bezkresnych wodach stał się próbą nie tylko ciała, lecz także duszy. Jednym z pierwszych dramatycznych epizodów tej tułaczki było spotkanie z Cyklopem Polifemem. Gdy burze rzuciły okręt Odyseusza na nieznany brzeg, bohater wraz z towarzyszami natrafił na jaskinię pełną żywności. Nie wiedzieli jednak, że należy ona do potężnego olbrzyma o jednym oku, syna samego Posejdona. Polifem powrócił do jaskini, uwięził przybyszów, pożerając ich po dwóch każdego dnia. Odyseusz, korzystając ze swego przebiegłego umysłu, podał mu wino, które przywiózł z Troi, a gdy olbrzym zasnął, oślepił go zaostrzonym kołkiem. Uciekł wraz z ocalałymi, przywiązany pod brzuchami owiec. Jednak zanim odpłynął, z pychą zdradził swoje imię, czym ściągnął na siebie gniew Posejdona, który od tej pory uczynił jego podróż przeklętą. Kolejnym etapem jego wędrówki była wyspa czarodziejki Kirke, która potrafiła przemieniać ludzi w zwierzęta.
Kiedy część towarzyszy Odyseusza trafiła do jej pałacu, zostali zamienieni w świnie. Sam bohater, ostrzeżony przez posłańca bogów Hermesa, otrzymał zioło o nazwie Mouli, które uchroniło go przed zaklęciem. Odyseusz nie tylko ocalił swoich ludzi, ale też zdobył szacunek i miłość Kirke. Spędził u niej rok, pogrążony w zapomnieniu i urokach magii, lecz w końcu przypomniał sobie o Itace. Kirke, zamiast go zatrzymać, pomogła mu, przepowiadając, że zanim wróci do domu, będzie musiał zejść do świata umarłych, Hadesu, by zasięgnąć rady ducha wieszcza Tejrezjasza. Podróż do Hadesu była jednym z najbardziej poruszających momentów całej Odysei. Odyseusz, jako żywy człowiek, przekroczył granicę śmierci, by poznać prawdę o swoim losie. W mrocznym królestwie cieni spotkał duchy dawnych przyjaciół i bohaterów, a także własną matkę, Antikleję. Z jej ust usłyszał o cierpieniach żony Penelopy i syna Telemacha, którzy każdego dnia wypatrywali jego powrotu. W tej chwili bohater zrozumiał, że jego walka to nie tylko starcie z potworami, ale przede wszystkim z czasem, samotnością i własnym przeznaczeniem. Po powrocie z krainy zmarłych Odyseusz musiał zmierzyć się z kolejnymi niebezpieczeństwami. Jednym z nich były syreny, istoty o głosach tak pięknych, że każdy żeglarz, który je usłyszał, tracił rozum i ginął, rozbijając się o skały. Odyseusz, pragnąc poznać ich pieśń, kazał swoim ludziom zatkać uszy woskiem, a siebie przywiązać do masztu. Gdy syreny zaczęły śpiewać, błagał, by go uwolniono, lecz załoga, wierna rozkazom, utrzymała kurs. W ten sposób bohater przeszedł kolejną próbę, oparł się pokusie, która mogła zniszczyć jego duszę. Zaraz potem przyszło mu przepłynąć cieśninę, gdzie czekały dwa potwory, Skyla i Charybda. Skyla, o sześciu paszczach, pożerała marynarzy z przepływających statków, a Charybda wciągała całe okręty w wir swej otchłani. Nie było drogi bezpiecznej. Odyseusz musiał wybrać mniejsze zło. Poświęcił kilku towarzyszy, by reszta mogła przeżyć. To doświadczenie, choć bolesne, pokazało, że prawdziwe przywództwo wymaga decyzji, które pozostawiają blizny na duszy. W czasie swojej wędrówki Odyseusz doświadczał nie tylko fizycznych prób, lecz także duchowych. Każda wyspa, każdy potwór, każda pokusa była odbiciem jego wewnętrznych zmagań. Gdy pozostawał z dala od Itaki, musiał walczyć z tęsknotą, zwątpieniem i pragnieniem zapomnienia. Spotykał boginie, które mogły dać mu nieśmiertelność, jak nimfa Kalipso. Lecz w jego sercu wciąż płonęła miłość do Penelopii. Jego wierność, choć wystawiana na próby przez lata, nigdy całkowicie nie zgasła. Odyseusz cierpiał nie tylko z powodu gniewu bogów, ale także przez własną naturę.
Był człowiekiem pomiędzy dwoma światami, śmiertelnym i boskim, rozumnym i namiętnym. Pragnął sławy, lecz jeszcze bardziej pragnął powrotu do domu. Jego podróż była metaforą ludzkiego życia, pełnego pokus, bólu i wyborów, które kształtują naszą tożsamość. Każde spotkanie z Polifemem, Kirke, Syrenami, Skyllą, Charybdą i samą śmiercią było nie tylko walką o przetrwanie, ale także o zachowanie człowieczeństwa. Odyseja stała się nieśmiertelną opowieścią o tęsknocie, cierpieniu i sile ducha. Odyseusz, mimo gniewu bogów, nie przestał wierzyć, że powróci do Penelopii. W tym właśnie tkwi jego prawdziwe bohaterstwo, nie w sile ramienia, lecz w wytrwałości serca. Wędrując przez świat bogów i potworów, udowodnił, że nawet śmiertelnik, jeśli zachowa rozum, odwagę i miłość, potrafi pokonać przeznaczenie i odnaleźć drogę do domu. Powrót Odyseusza do Itaki jest jednym z najbardziej poruszających i symbolicznych momentów w całej mitologii greckiej. Po dwudziestu latach nieobecności, dziesięciu spędzonych na wojnie trojańskiej i kolejnych dziesięciu na tułaczce po świecie, bohater wreszcie zbliżył się do celu, który przez lata był jego jedyną nadzieją i źródłem siły. Jego podróż, pełna prób i cierpienia, kończy się w miejscu, z którego wszystko się zaczęło, w ojczyźnie, gdzie czekała na niego wierna żona Penelopa, dorosły już syn Telemach i tron, który od dawna należał do niego, lecz został zbezczeszczony przez chciwych zalotników. Gdy Odyseusz dotarł do brzegów Itaki, nie wiedział jeszcze, jak wielkie zmiany zaszły w jego domu. Bogini Atena, która przez całą jego wędrówkę była opiekunką i przewodniczką, postanowiła ukryć jego tożsamość. Przemieniła bohatera w starego żebraka, aby mógł bezpiecznie rozeznać się w sytuacji i zrozumieć, komu może ufać. Odyseusz po raz pierwszy od lat stanął na ziemi Itaki nie jako król, ale jako nędzarz, by w ciszy i pokorze ujrzeć, jak jego dom został zawłaszczony przez ludzi, którzy żerowali na jego majątku i znieważyli jego rodzinę. W tym czasie Penelopa, mimo nacisków ze strony zalotników, pozostała wierna wspomnieniu męża. Przez lata odkładała decyzję o ponownym zamążpójściu, stosując spryt i cierpliwość, które dorównywały mądrości samego Odyseusza. Najsłynniejszym przykładem jej przebiegłości była tkanina, którą przędła każdego dnia, obiecując, że wybierze nowego męża, gdy ją ukończy. Każdej nocy jednak potajemnie ją pruła, by zyskać czas i zachować nadzieję na powrót ukochanego. Ten motyw stał się symbolem kobiecej wierności, mądrości i wytrwałości wobec przeciwności losu. Odyseusz, ukryty pod postacią żebraka, najpierw udał się do chaty wiernego pasterza Eumejosa, który mimo upływu lat nie utracił lojalności wobec swego pana. To tam, w skromnej chacie pasterza, doszło do jednego z najbardziej wzruszających spotkań w całym micie, ponownego spotkania ojca z synem. Telemach, który dorastał bez ojca i wychowywał się w cieniu hańby zalotników, początkowo nie rozpoznał przybysza. Dopiero gdy Atena przywróciła Odyseuszowi prawdziwe oblicze, młodzieniec rzucił się w jego ramiona, a łzy radości i ulgi połączyły dwóch mężczyzn, których los tak długo rozdzielał. Razem uknuli plan zemsty.
Odyseusz, dzięki przebiegłości i wsparciu Ateny, postanowił wejść do swego domu pod postacią żebraka, aby przekonać się, kto z domowników pozostał mu wierny, a kto sprzeniewierzył się jego pamięci. Tam ujrzał scenę, która paliła jego serce gniewem, tłum zalotników ucztujących przy jego stole, pijących jego wino i szydzących z Penelopii. Wśród nich byli mężczyźni z najznamienitszych rodów Itaki, którzy przez lata rywalizowali o rękę królowej, przekonani, że Odyseusz już nigdy nie powróci. W decydującym momencie Penelopa ogłosiła próbę, która miała rozstrzygnąć, kto zostanie jej mężem. Każdy z zalotników miał napiąć łuk Odyseusza i strzelić z niego przez dwanaście toporów ustawionych w szeregu. Zadanie to wydawało się niemożliwe, bowiem tylko prawowity właściciel łuku potrafił napiąć jego cięciwę. Kolejni mężczyźni próbowali, lecz żaden nie był w stanie wykonać tego wyczynu. Wtedy żebrak, nikt inny jak Odyseusz, poprosił o pozwolenie na spróbowanie swoich sił. Wśród śmiechów i drwin napiął łuk bez trudu i przeszył grot strzały przez wszystkie tapery. To był moment objawienia. W jednej chwili Odyseusz zrzucił z siebie szaty żebraka, ukazując się w pełnej potędze i majestacie. Jego gniew eksplodował jak burza. Wraz z Telemachem, pasterzem Eumejosem i kilkoma wiernymi sługami rozprawił się z zalotnikami, którzy bezlitośnie ginęli pod jego strzałami. W sali, która jeszcze chwilę wcześniej rozbrzmiewała śmiechem i muzyką, zapanowała cisza, cisza sprawiedliwości, którą Odyseusz przywrócił własną ręką. Po dokonaniu zemsty bohater odnalazł wreszcie Penelopę. Jednak nawet w tej chwili kobieta nie dała się zwieść pozorom. Chciała mieć pewność, że to naprawdę jej mąż, a nie boskie złudzenie. Wystawiła go więc na próbę, wspominając o ich łożu małżeńskim, które Odyseusz sam wykonał z pnia oliwnego drzewa zakorzenionego w ziemi. Gdy bohater oburzył się, słysząc, że ktoś mógłby przesunąć ich łoże, co było niemożliwe, Penelopa poznała, że to naprawdę on. Ich ponowne spotkanie było jednym z najpiękniejszych momentów greckiej mitologii, zwycięstwem miłości, wierności i ludzkiej wytrwałości nad losem. Powrót Odyseusza do Itaki miał znaczenie głębsze niż tylko odzyskanie domu i władzy. Stał się metaforą duchowego powrotu człowieka do samego siebie po długiej podróży przez chaos, cierpienie i pokusy. Jego zwycięstwo nie było jedynie triumfem siły, lecz mądrości, cierpliwości i zdolności do przetrwania. Po latach burz i wędrówek bohater wreszcie odnalazł spokój, nie ten, który daje władza, lecz ten, który płynie z harmonii między losem a sercem. Odyseusz wrócił nie jako wojownik, lecz jako człowiek, który poznał głębię ludzkiego doświadczenia, radość, ból, samotność i nadzieję. Jego historia, przekazana przez Homera, przetrwała tysiące lat, bo mówi o tym, co w człowieku niezmienne, o potrzebie domu, miłości i odkupienia. W momencie, gdy objął w ramiona Penelopę, zakończyła się nie tylko jego podróż, ale też epopeja o wierności, która zwyciężyła czas i bogów.